Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Twierdza Jedyneczka. Lecimy dalej z tymi misjami ekonomicznymi. Mamy dzisiaj misję drugą, czyli Długa Dolina. Zobaczmy, co tam ciekawego można będzie zrobić.
Pustkami. Udaj się do doliny na wschód od zamku i rozpocznij produkcję broni. Żyzne dno doliny doskonale nadaje się do uprawy jabłoni. Możesz skorzystać z ich owoców, aby nakarmić swoich ludzi. Miejscowy kupiec sprzedaje żelazo. Powinieneś kupować surowiec, aby potem przerobić go na żądaną broń.
No dobra, to let's go.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Yy, zobaczmy. No, z tym, że trzeba było postawić zamek w takim miejscu, yy, żeby jak najmniej zajmował tej zieleni. Yy. O, wilki tu są na tej mapie. Tu gdzieś może spróbujemy, no bo szkoda będzie mi tej zieleni stracić, jeżeli ja gdzieś to tam postawię. No tutaj nie ma opcji. Tak średnio też. Nie, no chyba gdzieś... Aha, w ogóle ja nie... Nie, no mogę, dobra. Już myślałem, że w tamtej stronie nie ma co budować. Dobra, robimy tak.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Myślę, że gdzieś tutaj na górze bym postawił. O. Dobra. Lecimy z jabłkami. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O!
Mój panie, wilki atakują.
Dobra, idźcie z nimi tam naparzaj.
Potrzeba złota.
Dobra, złoto potrzebujemy. Czy my możemy handlować w takim razie tym? Zaraz zobaczymy. A, ja to teraz mam daleko do drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra. Tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za mało pracowników, aby
Ten obiekt mógł funkcjonować.
Tutaj. Dobra, teraz musimy poczekać na drewno. A też trochę lipkę zrobiłem, nie?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No przecież mogłem iść tutaj. No niedobrze, będą nam niedźwiedzie szły teraz na chatę. Nie wiem, czy one mnie teraz nie zjedzą. Bo w sumie...
Kilku banitów z lasu zdecydowało się powrócić pod twoje skrzydła, mój panie. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Dobra, gdzie są ci bandici? Ładować w tego, tego.
Strzały
O, dobra.
Tak, szerokie.
Dobra, ci bandici nas uratowali.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt aktualnie... Twoja popularność spada.
A na wilku i to ja nie mam wpływu.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dajmy plus cztery.
Ludzie bardzo wiadomość od twojego skryby.
A tak, no jajko, no jeszcze mi ukradł ktoś jedzenie. Ajajajajaj, wilki biegn-, biegną na tych.
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Na zbierających.
Mój łuk będzie karbować
karbować.
Jak mogę pomóc?
strzały.
A więc naprzód tak też się stanie.
Dobra.
Zgoda.
Mój panie,
Jakieś polecenia?
Udało się wybronić.
ruszamy natychmiast.
Ekstra.
Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jesteśmy gotowi.
Dobra, dwa łuki w ogóle mamy na sam początek.
Potrzeba drewna.
Więc zbudujemy sobie gdzieś tutaj zbrojownię. Zbrojownia stoi.
Nasze zapasy żywności kurczą.
Nie zauważyłem, że tu jest ten znak, przez co on mi zablokował tutaj produkcję trochę, nie?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, jeszcze. Tam na górze nie ma co, bo i tak tam nie przeskoczę. Eee, no i dobra. Mm, teraz trzeba było zrobić tutaj sklepik. W sklepiku trzeba będzie kupić żelazo za sprzedane jabłka. O! Żeby tylko sprzedawać jabłka.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, wyłączę, bo dałem plus cztery. Ale po co ja miałbym farmę chmielu robić? Aha, dobra, żeby zmniejszyć spożycie jedzenia i wiadomo, za to sobie pobudować. Yy, pobudować sobie za ten, za ten hajs. No, jakby to no, dwa. Dwa.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Zburzył to. Zaraz zobaczymy. Muszę mieć więcej tego. Może uda mi się tu dwie jabłonie wcisnąć. Potrzebuję chwilowo. Chociaż nie, dobra, nie potrzebuję.
Nie masz wystarczającej ilości.
Robimy tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Cyk. Uciekaj.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Wiem, widzę. O, jeszcze tu wcisnę. Ach. Jeden, jeden kwadracik.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Czekamy na rozkaz. Odszukać cel.
Nie uciekajcie.
Tak? Celować spokojnie.
No nie wierzę, drewno mi tu stać. Dobra, uciekły.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zniknie? Dobra, mamy.
Ludzie lękają się wilków, mój panie.
Nie ma żadnych wilków. A jak będą, to ja je zastrzelę je.
Łucznicy w gotowości będę ci służył.
Pokonamy je, ja i moi żołnierze. Dobra, tu mamy dwa T.
Potrzeba złota.
Yy, gdzie tu można by to wcisnąć? Tutaj. Dobra, czyli trzeba kupić żelazo. Dobra, na razie do nas, nas nie stać na mm, kowala. Trzeba teraz pozbierać trochę kasy. Dobra, stać nas na żelazo.
Będę ci teraz w pobliżu zamku, wasza wysokość.
O kurde!
Ludź...
Nasze zapasy złota stale rosną.
Czym możemy ci pomóc?
Zerowy podatek to jedno.
Mój panie!
<gasps> Ale żem odwalił mi z klika, żem przywa... No kurczę.
Starkować strzał skarbca bez zmian. Czekamy na rozkazy.
Mm.
Podaj mi mój kij.
Ale mi chłopy zniszczą.
Jesteśmy z tobą.
Ach. Mogłem sprzedać ten.
Tak? Odszukać cel. Twoja popularność spada.
Dobra, dawać te jabłko z powrotem.
Nie można tutaj tego z... Nasze sady nie rodzą owoców, mój panie. Ludzie podejrzewają, że to sprawka czarownic. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
<laughs> Na miotle przyleciała, nie?
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Dobra, musimy kupić z piątkę, bo tutaj widzę, że jest ciężko. No nie wiem, bo będę musiał zbudować tych łuczników, koniec końców wymusi na mnie to gra jednak. No ale dobra, na razie. Na razie na spokojnie.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Siedmiu mamy. Dobra, ile tych musimy łuków? dwanaście. Hmm, tutaj potrzebujemy miecze zacząć robić. To jest najważniejszy budynek w tym momencie.
Do tego budynku nie przypisano żadnego pracownika.
W sumie to jest najważniejsze, bo jakby mi zniszczyli, to to będę miał lipę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Aj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, nie będę tak sprzedawał.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra. Mogłem prze <laughs> przerzucić w prawo i bym miał na lewo.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra, rozpoczęto kucie uzbrojenia.
Potrzeba złota.
Sprzedam znowu zaraz trochę jabłek. O, przesadziłem trochę w sumie.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dziwne. Wszystkie jabłonie straciły owoce. Mój panie, to chyba sprawka jakiejś czarownicy.
No, na pewno.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Prawie nie mamy już żywności, ser. Czekamy na rozkazy, mój panie.
Dobra, na razie sobie mogę robić łuczników, bo my czekamy i tak w tym momencie na yy, żelazo, nie?
Jakieś polecenia?
Żelazo i kowala. On będzie musiał nadgonić.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Sześć mieczyków jeszcze, więc trzeba żelazo już kupić. A przynajmniej się nastawić na to.
Bandyci grasują w pobliżu zamku, wasza wysokość.
O, gdzie? Dołem idę.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Ludzie opuszczają zamek. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie. Ludzie przybywają do zamku.
No i dobra, dajemy na zero. Czekamy tylko na miecze i łuk jeszcze. A.
Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Gdzie te wilki? Wow, całkiem ich sporo.
Czekamy na rozkaz. Tak? Ruszamy natychmiast.
Mój
Panie, wilki atakują. Celować spokojnie. Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Mój łuk będzie ci służył.
Dobra, wilki to są słabiutkie w porównaniu do pałkarzy, więc spokojnie żeśmy ich załatwili. Dobra. Czy dwa miecze. I będzie zrobiona misja. Zastanawiam się, czy ta misja jest ogólnie w tym, w rozbudowie swobodnej. No i zaraz będzie koniec. Czekam tylko jeszcze na te mieczyki.
Zwycięstwo!
dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Dobra, jest zrobiona misja. Zajmiemy się też również drugą. To będzie...
Teraz musisz zbudować miasteczko, które będzie dostarczać zboże do miasta.
Dobra.
Równiny na zachód od zamku powinny być do tego idealnym miejscem. Udaj się tam i stwórz miasteczko.
Nie ma sprawy. Zobaczymy zaraz, do czego mamy dostęp i kto będzie nas atakował. A więc dobrze, bierzemy się za zbudowanie pięknej wioski. Tutaj w zależności od poziomu trudności inne te są do osiągnięcia, no ale dobra, zobaczmy.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Co my możemy tu zrobić? O, są króliki, które trzeba będzie załatwić, niestety. Dobra, baza by się przydała gdzieś tutaj na środku.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Zaraz zobaczymy, co my mamy tutaj do robienia. Mhm. Czyli głównie jesteśmy skazani na pszenicę. Hmm. Możemy handlować, widzę tutaj Czy jakieś uzbrojenie możemy robić? Dobra, możemy się coś tutaj bronić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wpyte jest tych królików. Gdzie trzeba będzie z nimi walczyć. Czy tutaj będzie mnie ktoś atakował? Co ciekawe, znaku nie widzę. Albo jest dobrze schowany. Widzę, że królowi się nudzi. To let's go. Te króliki załatwić, zanim one mi tutaj przejdą w miejsce pól uprawnych.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No i mięso mogliby je wziąć.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Okej, okej, to już coś tu stawiam. Dobra.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Można zacząć robić... O, już tu widzę, się rozmnożyły.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobrze, że złapałem je w tym momencie. O, już mi tutaj idą w kierunku, że tak powiem,
Prawie nie mamy już żywności, ser. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
naszych upraw. A, i tu też się rozmnożyły.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Dobra, jest chleb. Nie, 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 jeszcze nie skończyliśmy. Coś jeszcze? A tu ich teoretycznie nie widzę. Więc jeżeli te do nas ruszą, to trzeba będzie je wypatrzeć szybciej. I je tam zdzielić. Dobra. E, możemy porobić w sumie ten alkohol.
Obiekt musi przylegać do istniejącego spichlerza.
No, dobra, stać nas. Myślałem, że nie będzie nas stać, ale okej.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No, to się przydałoby wyciąć. Drewno, co tutaj jest i rośnie. Zobaczmy. Na początek tak zrobimy. Oni tu to wytną i będzie można iść tam.
Choroba wyniszcza nasze uprawy, sir.
O, spodziewałem się, że będzie prędzej czy później.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Szczęście tu zapasy mamy w miarę duże. Yy, zróbmy tutaj, żeby było więcej ludzi.
Nie można tutaj tego zbudować.
W zagajniku niczym ludzie Robin Hooda będą mieszkać. Dobra, widzę, że to jest coś tam dziabają. Zobaczmy, co mamy, jeżeli chodzi o możliwości zakupu, sprzedaży. No, tak jak mówiłem, jest kamień. Ale trochę bez sensu, bo nie mogę sprzedać tego, nie? Chleba. Podaję od razu plus osiem.
Stan skarbca bez zmian, mój panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Bo jeżeli nie mogę go sprzedać, no to jakoś trzeba będzie zarobić. Dobra, nie będą cztery.
Za mało drewna, mój panie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Dobra. Dobijemy sobie najwyżej tutaj popularność yy, alkoholem. Jakkolwiek to brzmi. No, ale będziemy dobijać. Takie to my prawie już ludzi mamy, więc teraz tylko osiągnąć te trzy tysiące dwieście kasy. Trzeba iść po ten kamień, to coś nam tam zawsze wbiją tych punktów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O kurczę. Ja nie wiem, czy teraz tak nie zablokowałem. Nie, dobra, jest na szczęście przejście. Uff. Obawiałem przez chwilę, że zablokowałem sobie wyjście stąd. Ale na szczęście się pojawiło wyjście. No tutaj może niekoniecznie, dobra, tego nie buduję. Dobra, ruszyli do pracy. No plus jeden tylko taka liczba ludzi jest.
Ludzie cię kochają, mój panie. Nasze zapasy złota stale rosną.
O jeden do góry nie mogę podbić, bo jest od razu dwanaście, więc nie ma tak dobrze. No dobra, to co? No bijemy sobie pracownikami tutaj, z, żeby będą zboże robić. Bo i, bo i tak potrzebujemy, chociażby na sprzedaż będzie.
Nie można tutaj tego zbudować.
Faktycznie będzie ogromna wioska taka. Zboże robić. Gdzie te króliki? No, siedzą na bagnach, to niech siedzą.
Nasze zapasy złota.
Karczują las, można powiedzieć, z tamtej strony.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No i mamy trzeci. A raczej więcej tutaj nie zmieścimy.
Wiadomość od twojego skryby.
Całą żywność? Jak oni to wynieśli? Ja, ja rozumiem.
Prawie nie mamy już żywności. Zające mnożą się.
Ja rozumiem, że są takie sytuacje, no ale bez jaj. Goście nam wykosili <laughs> całe jedzenie ze spichlerza, no. How, że tak powiem. Jak to możliwe? Wynieść, nie wiem, jakąś ilość jedzenia liczoną w, nie wiem, w tonach?
Prawie nie mamy już żywności, ser.
No nie no, może w tonach to przesadziłem, ale no nie wiem, trzysta kilo chleba na przykład, nie?
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Masakra.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser. Nasze zapasy złota stale rosną.
Dara dobijemy. No tam tutaj wspiera nasz ten na szczęście.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Yy, piwiarnia, że tak powiem.
Prawie nie mamy już żywności, ser. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, rozeszli się.
Do tego obiektu nie przypisano żadnych.
Kmieć jest już w drodze.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Mówię, no ewentualnie dorzucę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, mamy osiągnięte, czy jeszcze nie?
Zapasy.
Dobra, na razie mamy jeszcze nie osiągnięte, muszą tutaj usiąść wokół ogniska.
Nasze zapasy złota stale rosną.
O, drewno się skończyło.
Choroba wyniszcza nasze uprawy, ser.
O. No to nie fajnie. No będziemy możemy sprzedawać.
Plaga dotknęła nasz zamek, wasza wysokość.
Nie, bo mi ludzi tutaj zabije.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No dobra, jednak nie. Szybko. Wow, no to nawet przeklikałem przez przypadek e, nawet te.
Nasi zwiadowcy zauważyli w lasku strażnicy. Rozpoczęli.
E, prze, przeklikałem, no zbierając plony przez przypadek e, wynik e, całej misji. No dobra, no nic, to tyle jeżeli chodzi o te dwie dzisiaj ekonomiczne misje. Zostały nam jeszcze dwie, które jakoś tam sobie Zrobimy, nie wiem, czy w jednej, czy w dwóch misjach, zobaczymy, ile nam to zajmie. No i jeżeli wciąż będziemy mieli jeszcze trochę tego czasu, bo jednak mi się wydaje, że jednak wyrobimy się z tymi misjami, no to tak, żeby chociaż mieć po tym jednym odcineczku na dzień z twierdzy do czasu premiery twierdzy edycji definitywnej, no to myślę, że albo rozegramy sobie tę misję tutaj ekonomicznie, zobaczymy, albo może to będzie coś tutaj z tych inwazyjnych, tak? Przeprowadź inwazję, to raczej obronę przeprowadzę, ale no dobra. I przeprowadzimy tutaj jakąś tą z tych map sobie i zagramy. No to są, jak widzicie, te, co edytowałem sobie. Co ciekawe, tutaj mogę edytować? Mogę. Aha, okej. No spoko. No to widzicie, wykosiłem chłopowi zamek cały. No nic, tak więc to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siemaneczko.